Siemaneczko, z tej strony Seweryn.
Damien, e, Czumpi.
No i będziemy dzisiaj pokazywać wam i recenzować Forda Focusa.
dwa tysiące dziewiąty rok. Jest to bestia.
Proszę powiedzieć specyfikację.
Specyfikacje. sto piętnaście koni. E, kolor biały, dwa tysiące dziewiąty rok, niemyte auto.
Jaki jest nim silnik?
E, silnik jeden osiem T D C I.
T D C I. Dobrze, yy, powiem tak. My na ten samochód mówimy różnorako. To jest biała strzała, biały postrach, śmierć na drodze, rasista.
Rasista.
Jak najbardziej są różne y, nazwy. I powiem wam tak. Ten samochód przede wszystkim y, może się pochwalić swoją,
Proszę.
swoją prędkością, jak na to, że jest w kombi i przede wszystkim właśnie przez to, że jest w kombi, swoją pojemnością w środku y, bagaży, można tam wsadzić po prostu wszystko, dosłownie wszystko się zmieści, co zaraz też iż też i pokażemy. Y, dobrze. Jumpy, moglibyśmy spróbować otworzyć <laughs> otworzyć y, klapę przednią, by pokazać silnik.
Nie.
Słyszycie to?
Ej, spokojnie, nie aż tak, proszę.
Kurwa, obroty.
Proszę, kurwa, łamać. Ej, ej, ej.
Uwaga, uwaga, teraz jest cisza i teraz słuchajcie. Cisza, cisza, cisza i...
Ej, proszę pana, za bardzo, za bardzo.
Tyle, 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 tyle. Jak słyszycie, samochód chodzi perfekcyjnie.
Możesz zgasić auto. E, zobaczymy pod maską.
Nie ma problemu. Jak widać, yy, proszę nakierować na mnie. Nie wiem, jak otworzyć maskę przedniej. Jest!
Mamy.
Mamy to.
Kurwa.
Uwaga, uwaga.
Ty otworzyłeś? Nie.
W którą stronę kręcić?
O! Jest! Mamy to, uwaga pano. Proszę państwa.
No, czy aby na pewno mamy?
Nie wiem.
Tam trzeba pewnie jeszcze coś dygnąć, kurwa.
Kurwa.
Chuj go wie, kurwa, ty.
No. Gdzie, gdzie jest chwytak, kurwa? Halo.
O. A może jeszcze raz kluczykiem jakoś tak.
No, a w momencie, gdy chłopaki się męczą, pokażemy jeszcze felgi. Mamy.
Sportowe B B S-y, tak?
Tak, widzicie, prezentuje się złoto, jak możecie zauważyć. No jest się czym pochwalić. Jeszcze z drugiej strony, proszę bardzo, również złoto. Ach, kurwa! I jeszcze z przodu. Ta niestety jest częściowo jedynie pozłacana, jak widzicie.
Ale to jest to, że teraz kurwa nie klapy nie zamkniesz. O!
Musiałem, dobra.
Yy, gdzie tu się ten, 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 z tamtej strony będzie? No ja cię trzymam, idź tam, kurwa.
Trzymasz?
Przecież masz trzymak.
No. Yy, no to tak, mamy to jak widać. Jest to T D C i silnik jeden osiem. Yy, No powiem tak, wszystko tutaj jest przemyślane, wszystko jest tutaj zaprojektowane z głową. Mamy tutaj przepiękny akumulator, kurwa, który wygląda <laughs> właśnie tak, w taki sposób.
Błażowa.
Tutaj mamy chłodnicę. No powiem tak, no... Y...
Jest to bestia.
Jest to kurwa bestia, no nie będę tutaj cyganił, jest to bestia. Tak, płyny do spryskiwaczy. Wszystko tutaj kurwa jest, płyn hamulcowy. No powiem tak, no jest to umieszczone w taki sposób, że jak widzicie, tu jest mało gdziekolwiek miejsca, dzięki czemu yy, no po prostu ten samochód wygląda, jakby był zrobiony dosłownie perfekcyjnie. Dosłownie perfekcyjnie taki, jak miał być.
Jest to silnikiem do zajechania.
Ale to też prawda, silnik nie do zajechania. Yy, tak. Sprawdźmy oleju.
Proszę nie, proszę nie.
<laughs> Nie, nie sprawdzamy.
Nie, nie sprawdzamy oleju dzisiaj.
No dobra. Dzisiaj nie sprawdzamy oleju.
Jutro będzie sprawdzony.
A poza tym jest silnik nagrzany, to nie będzie dobry pomiar. Yy, no to tak, no co ja bym tutaj jeszcze mógł powiedzieć? Chciałem zwrócić uwagę na tą kurwa rurę, która strasznie daje ciepło.
No jest ciepło.
Nie. Nie wiem, powiem tak, no.
Jest to silnik.
Jest to silnik, ma fajną, bardzo mi się, <laughs> bardzo mi się podoba, że jest on zakryty taką fajną płachtą plasti- z plastiku, prawdopodobnie, no niesamowite, niesamowite, niesamowicie to Amerykańcy przemyśleli. Tak, wyprowadzając to na rynek europejski, yy, no niesamowite po prostu, nie wyobrażam sobie samochodu, który byłby lepiej zaprojektowany w środku, jeśli chodzi o yy, bebechy pod maską, nie? Po prostu tak, tak sobie właśnie wyobrażam.
Tak.
Tak sobie właśnie wyobrażam swojego Dreamcara. No. Skończ to kurwa nagrywać w tym momencie, bo się zapierdolę.
Bang, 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 gang, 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 gang. Motherfucker, gang, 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 gang.
Okej, teraz. Oczywiście zamykanie maski.
Musimy ten cudowny dźwięk.
Tutaj Czumpi właśnie zaprojektuje. Uwaga, uwaga. Nie zamknąłeś tego. O kurwa.
No, o kurwa.
Nie zamknąłeś tego poprawnie.
No nie ciągnij za to.
O chuj. Dobra.
Ej, bo ludzie tu przyjeżdżają.
Tak właśnie wygląda wnętrze tego samochodu. Jest nasz oczywiście kierowca tej bestii, tego demona. I powiedz nam coś o spalaniu ogólnie takiego samochodu, jak na taką moc, którą on posiada.
No palę codziennie paczkę Marlboro czerwonych.
A o spalaniu samochodu mi chodzi o benzyny, no.
A, samochodu? No jak jadę, to yy, pali.
W mieście ile pali?
W mieście też pali.
A poza miastem?
Poza miastem też pali.
A dużo? Czy mało?
Mało. Trzymaj.
<laughs> Co? O kurwa! Jaki przechuj!
Gonimy go.
Dawaj, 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 dawaj.
Ale oczywiście rabatowa karta stałego klienta. Jest to stacja Sextrans.
Sextrans. To tutaj niedaleko tak jakby nie patrzeć od nas.
No to spalanie. Spalanie się nie boję.
Nie boisz się palić.
Nie. Nie no, ogólnie tu jest napisane spalanie.
Czemu nie?
Tu masz sto cztery przecinek osiem litra na osiemnaście przecinek pięćdziesiąt trzy godziny jazdy.
Aha. Oczywiście głośniki działają jak najbardziej prawidłowo, jak słychać. Chciałem przeprowadzić właśnie teraz test. Głośniki w tym samochodzie, bo są naprawdę niesamowite. Więc Czumpi, proszę, puść jakąś muzykę.
Okej. Jest to połowa głośności. Tutaj mamy maksa, ale mamy jeszcze opcję basu, którą możemy zmienić na maksymalnie siedem.
Okej.
Napierdala nieźle. Ale kurwa...
Ej, tu się dymi z tego głośnika, kurwa!
Kurwa głośnik.
Ja pierdolę, ty!
Pierdolę.
Co jest? Ja P D! Co jest, kurwa? Ej, dosłownie się kurwa dymi z tego głośnika, co jest?
Ale daję po kurwa uszach. Gitara kurwa chyba, nie?
Dobra, teraz zrobimy sobie V-Maxa, zwykłego V-Maxa, tak jak w samochodach yy, robią, jakby nie patrzeć, wszyscy testerzy.
V-Maxa.
Przeprowadzimy to na odpowiedniej, mi się zdaje, drodze, która jest odpowiednio długa, żeby po prostu sprawdzić, ile ta fura w ogóle jest w stanie osiągnąć kilometrów na godzinę.
Rozpędzik obecny. I kolejnym testem będzie Arteon.
Opcjonalnie Peugeot. Opcjonalnie Peugeot. Kurwa.
Kurwa, słabo hamulec czuję.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. No jeden koło mi było.
E! E!
Kurwa, ej, hamulec mi nie działa, kurwa.
Ej, kurwa!
Nie. Nie.
Kurwa! Kurwa! Kurwa!